Droga, drogi panno, dzień dobry lub dobry wieczór. Twoje karty są już przygotowane. Na tę pełnię przyjęłam taką formułę krótszego, bardziej być może dynamicznego czytania. I tak, dla panien, które są w relacji, są pierwsze dwie. Jest to czwórka mieczy i karta księżyca, a dla panien, które nie są w relacji, jest dziewiątka kielichów i piątka kielichów. Czyli już na pierwszy rzut oka widać, że dla singli może być dużo rozkminiania, przemyśliwania, emocjonalności różnego rodzaju, o czym oczywiście w kielichach, o czym za chwileczkę opowiem. A dla panien w relacji mamy tą czwórkę mieczy i ten księżyc. W czwórce mieczy jakaś panna lub też jakiś powinna zadbać o swoją higienę życia codziennego, czyli dodać sobie troszeczkę więcej snu o tej porze roku być może, jeśli tego potrzebujesz, jeśli się z tym lepiej poczujesz. Ktoś może również, jeśli wierzysz w znaczenie snów, poszukać jakiejś odpowiedzi podczas snu, natomiast nie wierzyć w dosłowne, wiecie, takie jakieś takie horoskopowe przekazy, że jak się, nie wiem, przyśni, to dobrze, a jak to się przyśni, to niedobrze, tylko raczej wsłuchać się w siebie, w swój organizm, w swoje ciało, jak się czujemy z tym, co nam się śniło rano, bo z tego można wyciągać różne wnioski, czy czujemy się z tym swojo, czy nie swojo, z tym, co nam się przyśniło. I czasami gdzieś jakieś takie są podświadome sygnały płynące z naszej głowy, czy też duszy, w co kto wierzy. Natomiast w karcie Księżyca, zobaczcie, mamy pełnię Księżyca. Więc jakaś panna w relacji może mieć jakąś iluzję w swoim otoczeniu albo w swojej głowie. Iluzja ta może dotyczyć fałszywego wyobrażenia na temat jakiejś sytuacji albo jakiejś osoby. Może też tak być, że walczymy ze sobą albo mamy taką osobę w swoim otoczeniu, która walczy ze sobą, bo wiecie, każdy z nas ma w sobie dwa wilki i tutaj ktoś chce pójść z czymś na skróty i być może należałoby na te skróty nie iść, bo mogą być jakieś konsekwencje. W karcie Księżyca są też jakieś niedomówienia, ktoś komuś czegoś nie mówi, może nawet mieć ta osoba dobre intencje, na przykład, żeby kogoś chronić, a może to też być tak zwane białe kłamstwo, czyli że nie mówimy, co też jest pewnym jakimś zatajeniem prawdy. Może warto ze swoją osobą porozmawiać, jeśli masz takie przypuszczenie, że z jakiegoś powodu coś jest niedopowiedziane. Natomiast dla panien, które są dziewczyny lub chłopaki pojedyncze, Ktoś może podczas pełni pielęgnować w sobie jakieś dawne żale, smutki. Tutaj symbolem tego są te rozlewane po kolei przez tego kota kielichy, zamiast się zastanowić nad tymi pełnymi kielichami dwoma ze swoimi plecami, nad tym, co faktycznie jest obecne w naszym życiu i jest darem w naszym życiu, zarówno od strony materialnej, jak i niematerialnej, i co jest naszym zasobem, jakie osoby mamy w swoim otoczeniu, kto nas wspiera, do kogo na przykład możemy zadzwonić, gdy jest nam smutno lub też gdy mamy się czymś radosnym możliwość podzielenia. Natomiast w dziewiątce kielichów jakiś singiel albo singielka raczej chce pozostać singlem, ponieważ myśli o tym, co musiałaby ta osoba odpuścić albo z czego zrezygnować na rzecz dzielenia życia z drugą osobą. I tutaj być może warto sobie zadać pytanie, co mogłabym czy mógłbym dzielić, a co chciałabym, chciałbym zostawić dla siebie, jaki obszar w swoim życiu. I może to dla Ciebie jest taka zagwozdka na tę pełnię. Czyli tu dwie zagadki, jakieś iluzje, jakieś niedopowiedzenia u panien w związku, a u panien nie w związku ewentualnie jakieś zagwozdki, co ja bym tak naprawdę chciał czy chciała od tej swojej nowej, przyszłej osoby. No i z tym Was zostawiam. A teraz zagadka jeszcze na koniec. Co lubią twórcy na YouTubie? Twórcy na YouTubie lubią suby, lajki, komentarze, podbicia. Jeśli korzystasz z aplikacji YouTube'a, wsparcie na YouTubie też lubią twórcy lub też wsparcie na Buy Coffee To. No i też z tym Was zostawiam. Trzymajcie się ciepło, na razie i pa pa.